Hej, siemanko, z tej strony Paweł, dzisiaj Minecraft, to kolejny odcinek i przepraszam was, że długo nie mówiłem, tylko takie inne odcinki i nie martwcie się, że ja tak dziwnie nie mówię, bo mam 10 lat, więc nie mówię tak jednak. I dzisiaj pomówimy o małej sieci, jak się czuję i tak dalej. Więc zaczynamy. Dobra, sobie to zrobię. Cześć, kici, kici, bicie. No przepraszam, nazywam. Ale dzisiaj może teraz, może pożyjemy sobie na kreatywie. Zjemy sobie całą noc, będziemy chyba tak robić. Oh my god, i tutaj zatrzymam zbudowanie tego nowego domku. Trzeba tutaj trochę położyć. Przepraszam, że nie zaczyszczam wodą. Ale nie potrzebuję już tyle. W ogóle ten tam dalej dom jest drugi, a nie pierwszy. Albo... Tak. Dobra, teraz może weź... No teraz no... O, wow! Ty! Muszę zostać. Nie, dobra, teraz muszę go zabić. Dobra, może pozbieramy sobie coś do jedzenia. O, marchewki. Dobra. Pyszne buraki. Uuu, znowu. Żeby było... Weźmy może sobie też arbuz. A... Kurde. Potrzebny. Tak. Niech rośnie sobie. W ogóle. U jagódki też je weźmy ze sobą. Ła. Ała! Cwaniaki. Trzeba chyba je pozbierać inną stroną. Jest. Choć nie może to tylko głodny.
Dobra, wszystkim. Mam po 12. O, Koloseum. Co by tu teraz robić? Nie chce mi się na razie jeździć torem, a chce mi się trochę podpoczywać na miejscu dżunglowym. To jest taka dżungla. Tutaj mamy, o, Semarekse z Londynu. No bardziej to hotel, który nie ma piętra. Co by tu zrobić? Mam pewien plan. No albo i nie, bo nie chce mi się teraz pizzy, a w ogóle nie ma pizzy. Proszę. Albo chodźmy sobie może gdzieś. Mam pewien plan. Już wiem gdzieś. Nie do banku, nie. Idę. Zobaczę widoki do wszystkich wież. Najpierw zacznijmy nie do wysokiej bramy, bo tam się nawet nie wchodzi. Chyba muszę w jakimś innym czasie zrobić tutaj wyjście, by było lepiej. Ale nie. Chodźmy do tej kolorowej wieży. To bardzo dużo widoków. Bardzo piękne. Kolorowe. 17 metrów. Chyba. Tak, 17. Oh my god, jak ja jestem głodny. No. Chodźmy może. Tu albo, dobra. Pokażę. A może. Dobra. Sprawdzę tutaj. O, powiedziałem, że wszędzie zobaczę wiesz widoki. Pokocham widoki. No i takie piękne widoki mi się podobają. Teraz jak zejdziemy tak bardzo na dół. Nie ma tutaj zombiaków, więc nie muszę się zbroić, więc nie potrzebuję pomocy. Oła, oła, oła. Ale boli. Mogłem tak nie skakać.
Teraz może chodźmy do innej wieży, to biblioteka, ale tam też są takie mini widoki. Do biblioteki wypożycza się książki. Ja wiem, ale Minecrafcie patrzcie, to nie. No, nudne widoki. Noob lubi takie małe widoki. Nie. Myślę, że noob lubi normalnie. Ale nawet nie ma piętrowego, tylko lubi dziwność. Takie. Na pewno by nie kupił sobie. Może. A to banki. A tutaj mamy Oriental for Tower, to już nie jestem. W następnym odcinku wam pokazywałem. Crystal Building. Tak. Wow, tęczowa wieża szmaragdowo-niebieska. Zielono-niebieska. Wiecie, gdzie pójdę? Chodźmy może tam. Northland. Tak nazwałem to drugą część. Ale wieśniacy nie lubi, żeby chodzili do mojego domu. Szkoda, że nie zrobię 4K. 4. Ła, ty! Nie cierpię. Nie teraz. Co on tutaj też jest? Tego bym zabił. O, tutaj też jest spokojne miejsce. Chodźmy może do zamku. Tak, będzie lepiej. O ładnie, no nie. Ja zaraz go strzelę. Z mostu. No nie, no ile razy ja muszę jeść? O, no nie, no. Ale... Co? Nie mogłem zjeść. A, nie, dobra. Coś tutaj zlagowało. Chodźcie teraz do zamku, żeby trochę tutaj odpocząć. A później tam dalej. No i noc, no może i trochę pospacerujemy w nocy. Na szczęście, że w nocy nie ma mobów, a są golemy. Piękne miasto. O, robi się noc. No dobra, no to chodźmy. Pospacerujemy sobie. Zobaczymy piękne widoki.
Góry. Szkoda, że nie ma żadnej takiej widokowej wieży, która ma balkon. I może pójdę do szklanej wieży. Idealny plan. Pójdę do szklanej wieży. Może tu będzie spokojnie. No nie wiem, z Wojana, Wojan, znaczy Karty wybudowała szklaną wieżę, ja tutaj tak samo i to dobrze wybudowałam szklaną wieżę. A w Wojanowicach najpierw dawno, dawno temu była szklana wieża, a później nie było, zniknęła. Jak to tego doszło? Nie wiem. Piękny zachód słońca. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Bardziej chodźmy to też do Oriental Portal. Albo gdzieś indziej. Zaczekajcie chwilkę. No dobrze, jestem tam, gdzie będziemy kończyć odcinek. Dobra, subskrybujcie kanał i dodajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Na razie to muszę kończyć odcinek. Jak wam się spodoba, to subskrybujcie kanał i dodajcie łapkę w górę, bo muszę kończyć odcinek. Pa, pa!